Kolejna tajna agentka pod patronatem Aktywne Czytanie. Tym razem to jest Agentka Lola i tajemnica znikających obrazów. Mówię, że kolejna, bo to już nie jest pierwsza detektywka, która rozwiązuje bardzo ważne e, śledztwa, więc coś chyba jest w tym aktywnym czytaniu. Nierozwiązane sprawy nie mogą takie pozostać. I tym razem poznajemy agentkę Lolę. W ogóle ta książka ma bardzo, bardzo wiele dodatków. To jest książka zdecydowanie do aktywnego czytania. I po kolei Wam wszystko opowiem. Opowiadałam też o tym na Instagramie Aktywne Czytanie i oczywiście, że spisałam to wszystko również na blogu w recenzji. Więc po kolei mamy książkę, do tej książki mamy płytę. To jest audiobook, więc dwa w jednym. Druga sprawa to sama historia. Ona jest i aktywizująca, bo dzieci aktywnie uczestniczą i są tutaj labirynty i są różne rzeczy do rozwiązania, podpowiedzenia, znalezienia, ale jest też to książka interaktywna i zaraz Wam wszystko po kolei wyjaśnię, ale myślę, że zacznę od treści, żeby Was wprowadzić, bo chyba wtedy będzie najłatwiej to wszystko opowiedzieć. Na samym początku mamy tutaj postacie głównych bohaterów. Są to mieszkańcy miasteczka. Miasteczko nazywa się Miasteczko, tutaj nie ma żadnego utrudnienia. I poznajemy ich po kolei. Jest pan burmistrz, jest posterunkowy Ziółko, jest pani Renia fryzjerka, jest szybki Karol, pani Krystyna sklepowa i tak dalej, i tak dalej. Każda z tych postaci ma jakieś cechy charakterystyczne, na przykład pani Renia fryzjerka bardzo lubi nowe stroje, nowe sukienki, lubi kolor różowy. Z kolei na przykład pan Franciszek Listonosz jest już dosyć wiekowy, jest bardzo marudny, jest takim dziadkiem, który na wszystko narzeka, no ale pracuje i ma swoje marzenia. Zresztą każda z tych postaci ma jakieś potrzeby i marzenia, co jest dosyć istotne, bo te potrzeby i marzenia staną się w pewnym momencie motywem kradzieży, no bo tu wszystko rozbija się o kradzież obrazów. Pewnego dnia mieszkańcy miasteczka wstają sobie rano i zaczyna się wielki lament, bo niemal każdy zauważył, że z jego domu albo z jego miejsca pracy zniknął obraz. No i oczywiście jak jest taka sytuacja detektywistyczno-kryminalna, to do akcji wkracza policja, więc mamy tutaj posterunkowego Ziółko, ale na posterunku pojawia się tak ni stąd, ni zowąd agentka Lola. Nie wdaje się w niepotrzebne dyskusje, ona tutaj przybyła, żeby rozwiązać tę sprawę. Zaczyna się śledztwo i tak naprawdę każdy rozdział to jest wizyta u jednego z bohaterów tej książki. Tutaj na przykład mamy fryzjerkę. Potem kolejno idziemy do listonosza. Każdy z tych bohaterów odsyła nas jakby do kolejnej osoby, tylko po to, żeby zdjąć z siebie podejrzenia. To nie ja. Każdy też z tych bohaterów rozmawia dosyć długo z agentką Lolą i z posterunkowym Ziółko, bo oni razem prowadzą to śledztwo. I my też dowiadujemy się różnych innych informacji. Oprócz tego, jaki mógłby być motyw, czyli na przykład marzenia, ktoś potrzebuje pieniędzy, bo chce podróżować, ktoś inny potrzebuje pieniędzy, chciałby zrobić remont albo kupić sobie samochód. Każdy coś ma, więc potencjalnie każdy jest podejrzany. Ale oprócz tych Ewentualnych motywów, my również dowiadujemy się różnych informacji na temat osób właśnie z tej książki. I e, tak naprawdę, jak zaczniecie tak czytać rozdział po rozdziale, zauważycie, że my tutaj dowiadujemy się też, e, co oni mają ekologicznie na sumieniu. Bo to jest też książka podpowiadająca dzieciom, jak dbać o planetę, o środowisko. I na przykład taka fryzjerka, która bardzo, bardzo lubi właśnie kolorowe sukienki i się stroić, ona bardzo często zamawia ciuchy, których tak naprawdę wcale nie nosi, gdzieś tam rzuci w szafie. No, wiele osób jest takich, którym zdarza się mieć ubrania, gdzie po roku wygrzebujemy z szafy i mówimy, ja w ogóle zapomniałam, że to mam, jeszcze nawet z metką jest, albo mamy takie ubrania, do których czekamy, aż one, wiecie, dojrzeją do naszej sylwetki e, albo do naszego gustu, bo kiedyś nam się wydawało, że super, teraz nie i składają się tak na przykład właśnie ubraniowe śmieci. Każda z tych postaci ma coś na sumieniu, na przykład burmistrz, no bo do niego też się wybierają e, nasi śledczy. Burmistrz na przykład bardzo, bardzo lubi drukować wszystko na papierze i czytać sobie wszystkie notatki właśnie na papierze, co oznacza, że marnuje tak naprawdę bardzo duże ilości papieru. Część z tych rzeczy spokojnie można by było przeczytać na ekranie komputera albo telefonu. On jednak tego nie robi, bo nie lubi. I tak po kolei poznajemy tych naszych bohaterów i poznajemy ich właśnie upodobania, tudzież występki ekologiczne. I bardzo podoba mi się też wątek, zaraz Wam powiem. Pani, nie, pani Marianka z lasu, czekajcie. E, Pani Lucynka z okna. O, pani Lucynka z okna to jest postać, która bardzo dba o swój trawnik i podlewa go bardzo często, żeby po prostu był ładny. I tutaj w jej przypadku podejmujemy temat zużycia wody. Bardzo często w grupie Aktywne Czytanie szukacie właśnie takich konkretnych tematów, jeśli chodzi o sprawy ekologii, bo takie ogólne mamy bardzo często i książek jest na ten temat bardzo dużo, ale jak przychodzi do właśnie konkretu typu wyjaśnienie dziecku, dlaczego nie trzeba zużywać aż takich ilości wody, nawet nie powinno się, nie tyle, że nie trzeba, no to już właśnie tych konkretów nie ma, a tutaj są. I na przykład taki argument, że ja chcę mieć ładny trawnik, to faktycznie nie jest powód do tego, żeby zużywać za duże ilości wody. Tylko dlatego, żeby upiększyć sobie przed domem, to jest nierozsądne gospodarowanie wodą. I tutaj właśnie pani z okienka się o tym dowiaduje. Oprócz tego my tutaj mamy zadania dla dzieci. Tutaj jest jakiś list do przeczytania, są na przykład, o, to jest fajne, tutaj są takie do rozszyfrowania, jest kolejny list, który taki donos można powiedzieć, albo może trochę wyjaśnienie, który przyszedł i też jest do, do przeanalizowania. Tutaj na przykład mamy do pozbierania śmieci, więc są też takie duże ilustracje, gdzie dzieci po prostu mają jakieś zadanie.
I myślę, że to jest książka dla dzieci pięć sześć lat w górę, nawet dziewięć dziesięć spokojnie będą się cieszyły, bo tutaj jest z jednej strony fajna taka właśnie historia detektywistyczna, ale jest też dużo analizowania, łączenia faktów, trzeba pokombinować, żeby odgadnąć, co się mogło wydarzyć na końcu, kto mógł chcieć te obrazy e, ukraść i jak to się mogło stać. Są też oczywiście takie smaczki, takie żarciki. Jest też coś świetnego a propos tego dedukowania i kombinowania, bo tutaj jest nawet taki moment, kiedy my razem z dziećmi albo dzieci same, jeśli mają ochotę, my musimy mieszkańcom przypomnieć, bo im się jakoś tak zapomniało albo w ogóle nie zwracają na to uwagi, co ci mieszkańcy mają na sumieniu, czyli właśnie kto zużywa za dużo papieru i jak już przeczytaliśmy wszystko, to też od razu sprawdzamy, co dziecko zrozumiało i ile zapamiętało, więc to jest super. Można to tu wpisać, można o tym porozmawiać, to już jak kto woli. Kto zanieczyszcza powietrze? O, to jest też super wątek, bo sklepowa, wiecie co robiła? Paliła w swoim piecu wszystkim, co popadnie. Czujecie to? W sensie dosłownym. Czujecie ten smród i miasteczko było zasmrodzone. Co też dopóki ktoś z zewnątrz, czyli właśnie ta agentka Lola, dopóki ktoś im tego nie wytknął, a uważali, że spoko, że no trudno, no tak to już jest. A jak już ktoś im to powiedział, to no właśnie ten smród zaczął przeszkadzać. I cała książka i całe to śledztwo, tak naprawdę ono nie jest tak do końca o obrazach, ale właśnie o tym uświadomieniu mieszkańcom. Zacznijcie myśleć, zobaczcie, co się dzieje dookoła, bo nie widzicie i skupiacie się na tym, że jakiś obrazek Wam zaginął, a prawda jest taka, że ważniejsze rzeczy macie na głowie. Ale te obrazy, one są również motywem przewodnim przez całą książkę, no bo każdemu coś zginęło. I są takie momenty w książce, gdzie są kody Q R i my możemy sobie najechać telefonem, wejść na stronę i zobaczyć, jak te obrazy wyglądały, bo tu z kolei ta interaktywność tej książki polega na tym, możemy oglądać obrazy w różnych muzeach na świecie i też ilustratorka, a jest nią Agata Królak, ona wykorzystała te obrazy w całej książce i na końcu też tutaj mamy te obrazy, więc możemy sobie je przyporządkować. Też jest taka właściwie takie zadanie, takie zagadka. Ciekawe, czy uda Wam się dopasować bohaterów książki do ich obrazów, a to już jest na samym końcu, więc myślę, że bez problemu Wam się to uda zrobić. O, tutaj na przykład jest zadanie, gdzie musimy przyporządkować domy do e, mieszkańców, więc e, z jednej strony jest to książka zagadka, z drugiej strony jest właśnie e, interaktywna, jest jeszcze aktywizująca, czyli właśnie to przyporządkowanie. Z pewnością zachęca do myślenia o ekologii i ochronie środowiska i podpowiada konkretne rzeczy, ale też daje do myślenia, czy ja faktycznie moje działania, czy ja mogłabym coś zmienić takimi małymi krokami. I jeszcze jest zdecydowanie sprawdzeniem, czy dziecko rozumie, co zostało przeczytane i na ile potrafi połączyć fakty, przy okazji świetnie się bawiąc i aktywnie czytając.